To nie koniec zadania. Thor, Strange, Hulk, odetchnijcie. Kapitan Marvel i ja ruszymy na zwiat. Poszukamy pułapek. Spotkamy się w Lemurii. Powodzenia.
Lecz baczcie na siebie. Najwyraźniej Attuma to gad śliski niczym wąż Midgardu.
Prawie żałuję, że ulegli mi aż tak łatwo. Nawet nie zdążyli cię poznać, koszmarny przyjaciel.
Raczcie już podać sobie dłonie. Nasz kapitanat będzie miał aż nadto czasu, by rozeznać się w terenie. Musimy się pośpieszyć. Skoro to już koniec pobocznych spraw, czas wracać do Lemurii po ten fragment Nexusa.
I tym razem pozostańmy czujni. Mogą czyhać inne pułapki.
Bez obaw. Teraz mamy Hulka, najlepszą blokadę do tuneli, którymi moglibyśmy spłynąć.
Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Marvel Super Heroes 2. Gdzie to jest? Na pewno w wodzie. Nueva York.
No dalej, ludzie, uspokójcie się!
To chyba będzie gdzieś tutaj. Tak. Tutaj mamy Lemurię.
To ja przemierzałem glob, żeby się tu dostać, a nagle mam Kunlun za rogiem? Oświecenie i mistrzostwo sztuk walki to bezcenne sprawy. Ale
Znowu pewnie w to samo miejsce lecimy. Znaczy płyniemy. Czemu to tak długo płynie?
Polityka tak mnie nudzi, bla bla. Ja jestem królem, bo mnie tak genetycznie przygotowano.
Tylko pamiętajcie.
Witaj! Testujemy nową koncepcję teleturnieju i szukamy jasnookich uczestników o puszystych ogonach, żeby sprawdzić, czy warto ją wdrożyć. Brzmi ciekawie? Chcemy nazwać grę Łowy na muszle, choć grupa fokusowa stwierdziła, że nazwa jest beznadziejna i nawet nie zawiera gry słów.
No to zaczynamy.
Przypominam, że to wszystko bez znaczenia, póki nie wymyślę, jak wejść do tej wielkiej...
Kolejny poziom trybu fabularnego.
Nie zamilknę, dopóki słucha mnie choć jeden widz. Nadal tropią fragmenty Nexusa. Jeszcze ich wszystkich nie zebrali? Nasi herosi liczą na udany rewanż w Lemurii. Tym razem chodzi o odwet z nowym atutem w postaci Hulka. Pan Zielony zetrze uśmiech z rybiej facjaty Attumy. Chyba wreszcie jest nadzieja! Ale gdy już zbiorą wszystkie odłamki i ściągną Nowhere do Chronopolis, co wtedy? Czy głowa Celestiala naprawdę przyda się w walce z Megalomanem Kangiem? Iron Man tak uważa, ale co ten geniusz wie? Mówimy o kimś, kto sądzi, że dobrze mieć w drużynie Spidermana. A wcale nie jest!
No to mamy rundę drugą w Lemurii z Hulkiem. Tak jak to powiedział Jameson.
Z dobrych wieści Stingray był w Lemurii, gdy zajął ją Kang.
A ze złych Attuma zdołał użyć Nexusa do przeładowania mocą perły władzy, więc lepiej uważać.
A tam uważać. Hulk to załatwi.
Torg niech cię! Cóż za moment na siedzenie w lodzie!
Ani kroku dalej, Attuma. Oddaj fragment Nexusa.
Zrezygnować z władzy nad własnymi Yeti? Nigdy! A gdy już się wyrwie, będziecie wiedzieli dlaczego. <laughs> Wkrótce będziesz wolny, mój drogi, i nikt nas nie powstrzyma.
Okej, słuchajcie. Bierzmy minę i zatrzymajmy Attumę, póki się da.
Tak. Zobaczymy.
Za Asgard!
Pantera.
Frapuje mnie ten dziwny obiekt.
Nie mamy. Może tutaj? Kapitan Marvel może? Spróbujmy. Nie, to też nic nie daje. Coś musimy tutaj zrobić, tylko nie wiem co i kim. Hulk, będziesz rzucać. Przydaj się. Tylko nie wiem w co. Co jest? Gdzie to odpłynęło? No nieważne w sumie. Oj, oj, oj. Tutaj coś trzeba zrobić. Iron Man potrzebny. A ty możesz czymś rzucać? Co ty masz w ogóle? No takie strzałki, które nic nie robią. Dobra, dobra. Co my tu mamy zrobić? Chwilowo nie mam pojęcia. Ale to się zaraz zmieni. Wszystko, co uderzymy, co dotkniemy, po prostu odpływa. O, tutaj coś jest. Może ty tu jesteś? Nie ty. Ty. Ty możesz tu być potrzebny.
Tak, tylko że nie mamy tego kolegi Star-Lorda. I to jest problem. Jak się tam dostać? Trzeba coś z tą miną zrobić, ale ja nie mam pojęcia co na razie. Czyżbyś to ty mógł zrobić? Chyba nie. Nie wiem w ogóle, co on ma zrobić tutaj. Coś niby pokazali, ale w sumie to nic nie mogę zrobić. Tutaj jest mini zestaw. Mini zestawu nie chcemy.
Jakże ja ląduję w takich sytuacjach?
Tędy weszliśmy. Houston, mamy problem.
Dobra, musimy ją w jakiś sposób odciąć. Ma ktoś jakiś pomysł?
Tak. Czym odciąć? Znaczy tym można odciąć, ale no... Tak... A, dobra. Nieważne.
No to uwaga! Leci!
A! Co to było?
Tak, to go przyhamuje.
Nic. Absolutnie nic. To tak miało być? Oj, oj, oj.
Ha! Jestem wolny! Wolny!
Tak, Bęski otrzymujesz.
A to co mówiłaś?
Lepiej było tam siedzieć.
Plan chyba nieco zawiódł. Powstrzymajmy go!
Słaby ten. Co to jest w ogóle? Wilkołak? Nie, Yeti. Yeti. Hulk, działaj, działaj. Dasz radę? Dasz radę. Dobrze.
O!
Śluza jest otwarta!
Mamy przejście.
Ruszajmy!
Strange. Strange, chodź tu. Coś tutaj miałeś zrobić. Zamknąć? A po jakiego grzyba?
To powinno zadziałać.
Wspaniale, doktorze.
Chodzi o to, żeby przejść na drugą stronę, czy jak? A co tam u Attumy? Może kolorki trzeba poustawiać? Dobra, zielone. A tutaj jak to wygląda? Tutaj też kolory trzeba zmienić. A to nawet łatwa zagadka. Ajajaj. Nie. Dobra. Załatwione. Teraz coś pokręcimy. Nie ma problemu. Co tym razem? A, dobra. Trochę powietrza wpadnie.
Co? Hej! Co się ze mną dzieje? Ha! Mniejsza. Nadszedł czas na drobną pobudkę.
Kolejne Yeti będzie, czy jak? Yeti za nami.
Nikt nie ucieknie strasznemu władcy śniegu.
Tak powiadasz. Może jednak ty powinieneś uciekać przed nami.
Hulk miażdżyć! Śnieżny Włochacz!
To coś się nie podda. Musimy odwrócić jego uwagę.
Zaraz będzie pokonany. Załatwione. Zaraz się zajmiemy budową.
Najpierw pozbieramy to i owo. Okej, dobra, budujemy. Trochę czas nas goni, więc coś tam zbudujemy.
Dopadnę! Dopadnę was! Banan.
Ho! Co ten stwór robi? Do ataku mówię! Na nich!
A co to jest? Coś tutaj chyba ze złota, ale najpierw coś zbudujemy. Będzie potrzebna Kapitan Marvel? Nie. To ciekawe. Przecież to jest ze złota. Aha, trzeba to pewnie odciąć. Rzut. Aha. No dobra, mamy jednego Yeti za sobą.
O! Nie! Wypuśćcie mnie stąd!
A może to ktoś inny?
Mam nadzieję, że się nie wyrwie.
Oby! Chodźcie, połóżmy kres knowaniom Attumy.
Ale on jest na zewnątrz. Jak mamy się do niego dostać?
Z pewnością znajdziemy rozwiązanie.
Mówisz i masz. Thor, Thor, chodź tu, chodź tu, Thor. Jesteś tutaj ważną osobą, chociaż pewnie mógłby to zrobić też Doktor Strange. Kogoś mądrego potrzebujemy. Czy to będziesz ty? O. Stingray? Niech będzie.
Niebagatelne znalezisko.
Nie o to chodziło.
Nie obędzie się bez badań.
O to chodziło.
Nie!
Przypadkiem zdobyliśmy mini zestaw.
Wynocha, dziwne rybiszcza!
Jeszcze raz.
Nie!
Ucieka.
Może tu wejdzie. A może my mamy tam iść? Jednak tylko jego kumple przyszli. No to tyle. Coś zbudować. Nie.
Niestety wiele o tym nie powiem. Co najwyżej, że to nic wodnego.
Co my tu mamy zrobić? A, Doktor Strange, okej. No to idziemy sobie dalej.
Drzwi mają licznik. Wszyscy do środka! Już!
Oby było stąd jakieś wyjście.
Jest takie. Nie sądzę jednak, by wszystkim się spodobało.
Trzeba je otworzyć oczywiście. Pytanie tylko jak?
Winniście bić mi pokłony, wy nic nieznaczące pluskwy.
Tor chyba potrzebny. Oj, oj, oj. To tak miało być. Mamy wyjście jakieś. Znowu do wody. No i gdzie mamy iść? Aha. Dentysta by się przydał. Gdzie my mamy iść? Tutaj? Prawdopodobnie. Czy my tutaj coś mamy robić? Okej, dotarliśmy do jakiegoś ślepego zaułka. Czy tu jest wejście? Nie. Czy coś z tym trzeba zrobić? Może. Nie, do góry. Chyba. Tak czy nie? Tak, dobra. A co tu ma, witaj.
Dobrze. Dość sztuczek. Zakończmy to raz na zawsze.
Się robi.
Poddaj się, Attumo! Nie masz wyboru!
Wielki Attuma ma ulec? Nigdy!
Cały czas obrywa.
To już koniec. To już koniec.
Gdzie on jest? Kogoś może dystansowego sobie weźmiemy. Kolega, uciekasz już? Znowu go trzeba gonić. To znaczy znowu pierwszy raz. Chociaż nie, no. W sumie cały czas go gonimy. O, wrócił. Nie wiem tylko, czy to on. Ale raczej tak. Ała! Jeszcze troszkę. I po Attumie. Jeszcze kilka ciosów. Koniec.
Torg może i poległ, lecz wnet znajdę kogoś na jego miejsce. Na przykład może waszego zielonego przyjaciela.
Hulka?
Torg! Nie! Moja perła!
Oj, biedaku.
Uuu, co za mokra robota.
Hej, to mój tekst.
Koniec. Zamieszanie w oceanie. Torg-Nado. Poziom ukończony. Numer 16. Tryb swobodnej gry odblokowany. Jeden złoty klocek. Monet troszkę wpadło. Ale nie będzie chyba 1 100 000. Jeden mini zestaw zdobyty. Nieoczekiwanie. Stanley w opałach ciągle. No i mamy kilka postaci. Stingray.
Kolejny to Attuma. Attuma. Przez 2T. Torg. Ten duży. Podobny do Hulka rozmiarem. I to wszyscy. Na tym sobie kończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!